Cześć moi drodzy, witam się z Wami w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was oczywiście ze zdrapkami irlandzkimi. Przygotowałam dwie zdrapki za dyszkę i 5 takich mniejszych zdrapek za 3, za 2 i za 1 euro. Kochani, chciałam Wam życzyć z okazji świąt dużo, dużo zdrowia oraz szybkiego powrotu do normalności. Mam nadzieję, że miło spędzacie swój czas w domach. No i zapraszam Was na odcinek. I zaczniemy sobie zdrapywać od najmniejszej zdrapki za 1 euro. Tutaj w tej zdrapeczce szukamy 3 razy tej samej kwoty, ale niestety nie udało się. Także przechodzimy sobie do następnej. Tutaj mamy wygrywające symbole i szukamy tutaj tych symboli. I z tego co widzę, niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Ok, idziemy dalej. Tutaj mamy wygrywające liczby i nasze liczby. Wygrywają takie liczby jak 12, 9 i 2. I szukamy. Pierwszy rząd niestety pusty. Jest dziewiątka, czyli tutaj będzie wygrana. I sprawdzamy sobie. Jest 5 euro. Także 5 euro na tej zdrapeczce. Tutaj mamy 3 gry. W pierwszej grze szukamy 3 razy tej samej kwoty.
A niestety nie ma. W drugiej grze mamy wygrywające liczby i nasze liczby. Wygrywa liczba 7 i 13. Mamy 11, 8, 14 i 4. A w tej grze trzeciej szukamy takiego woreczka z pieniędzmi. Niestety nie udało się. I znowu wygrywające liczby 21, 13 i 24. I szukamy. Jest 13, zobaczcie, znowu ta zdrapka jest wygrana. Super. Patrzmy dalej. Sprawdźmy sobie, co było pod 13. 3 euro, czyli zdrapeczka się zwróciła. I przechodzimy teraz do tych największych zdrapek. No i ta sama sytuacja, mamy wygrywające liczby i nasze liczby. Możemy również znaleźć tutaj symbol 40x, który mnoży przypisaną wygraną razy 40. Także zaczynamy zdrapywać. Szukamy takich liczb jak 54, 19, 46. Szukamy takich liczb jak 54, 19, 46, 52 i 33. Tak więc zdrapujemy. Mamy tak 55, 32, 60, 6, 58. A jest liczba 33, czyli kolejna zdrapka wygrana. Super dzisiaj idzie. Jak na mnie.
Znowu 33, zobaczcie. Druga wygrana na tej zdrapce. I ostatni rząd. Patrzymy. Czyli na tej zdrapce była wygrana liczba 33 dwa razy. Jest tutaj i tutaj. A więc odkrywamy. Jest dyszka i jest druga, czyli dwie dyszki na tej zdrapce. Bardzo fajnie, super. No i przechodzimy do ostatniej. Taka sama zdrapka. Tutaj szukamy trójki. 29, 34, 22 i 18. No i patrzymy.
Dwa ostatnie rzędy i ostatni rządek. Czyli ta zdrapeczka już jest niestety przegrana, ale to nic, nie martwimy się, ponieważ na wydane 32 euro na zdrapki tutaj zwróciło się 20, tutaj było 3 euro, a tutaj 5, czyli łącznie 28 euro zwrotu, więc to jest całkiem fajny wynik. Jeszcze nie plus, ale już jest całkiem ok. Także ja się bardzo cieszę. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to również zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału po więcej odcinków ze zdrapkami irlandzkimi. No i co, moi drodzy, żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego wieczoru. Życzę Wam dużo, dużo zdrówka. Trzymajcie się cieplutko. No i do następnego. Pa, pa!